Dzień dobry, dzieci. Zobaczcie, kto mi dzisiaj towarzyszy. Tym razem nie jest to mój synek Franek, tylko nasz piesek, który ma na imię Feta. A wiecie, dlaczego ma tak na imię? Bo jest to nazwa takiego białego sera greckiego. A feta, jak widzicie, jest biała. Ale wróćmy do naszych przyjaciół, czyli do Oli, Plotka i Anatola. Posłuchajcie, co dzisiaj się wydarzyło. Jak Plotek spotkał czerwonego dinozaura. Plotek miewał czasami ochotę na samotne spacery po parku. Wędrował wtedy wolniutko, chrupał precelka lub zajadał stokrotki, jeśli akurat rosły, i zastanawiał się nad różnymi rzeczami. Kim byłby, gdyby nie był pluszowym dinozaurem? Sroką? Dzięciołem? Słoniem? Żyrafą? Czy może tym szczekającym jamnikiem? Dlaczego Ola lubi cukier, a Ksawery lubi precelki? Dlaczego Anatol ma długie uszy? Dlaczego chmury są białe, a huśtawki czerwone? I czemu w całym parku nie ma kogoś podobnego do niego? Ostatnio to pytanie pojawiało się bardzo często w głowie Plotka. Drugi dinozaur, niekoniecznie zielony, ale dinozaur od czubka głowy po koniuszek ogona. O, wtedy byłoby super. Nie, nie żeby Plotkowi nie było super z Olą i Anatolem. Ale co dwa dinozaury to nie jeden. Dwa dinozaury na pewno muszą mieć wspólne sprawy. I naraz Plotek nie mógł uwierzyć własnym oczom. W krzakach po prawej stronie tych niedaleko karuzeli leżał dinozaur. Taki sam jak on, tylko czerwony. Plotek pobiegł do niego najszybciej jak potrafił. Cześć! Wysapał uszczęśliwiony. Jak się nazywasz? Czerwony dinozaur, odparł z powagą nowy. Właśnie się zgubiłem, stęknął z wysiłkiem i stanął na łapach. O, ja też, ale ja już dawno. Teraz mieszkam z Anatolem i Olą. Możesz mieszkać z nami. Podskakiwał przejęty Plotek. To znaczy gdzie? Nowy popatrzył z niedowierzaniem na obłoconego Plotka, na resztki precelka, które przykleiły się do jego szalika.
W domku. A czy tam jest telewizja? Czy są puchate dywany? I czy jest wanna z białą pianą? Bo ja byłem kąpany raz w tygodniu, a potem suszony suszarką, dodał z dumą. Nie mamy suszarki, ale mamy takie czerwone rękawiczki zamiast dywaników i mamy sanki, piłkę, kolorowe szkiełka, super śrubki, przylatuje do nas Ksawery, chodzimy na wyprawę, szukamy przygód, budujemy rakietę. Wyliczał gorączkowo Plotek. Ciągle nie mógł uwierzyć swojemu szczęściu. Drugi dinozaur. Nareszcie ktoś podobny do niego. Wspólne sprawy. Skrzywił się czerwony dinozaur. Naprawdę nie ma się czym chwalić. Jak to nie ma się czym chwalić? Przecież Plotek w ogóle się nie chwalił. Pierwszy raz popatrzył kwaśno na nowego. A jakbyśmy mieli puchate dywany, to byłoby dobrze? Puchate dywany są konieczne, odparł z godnością czerwony dinozaur. Nie rozumiesz tego, dodał z wyższością. Nie rozumiem, zgodził się pogodnie Plotek, ale rozumiem, że podobne to nie takie samo. Podobne? Takie samo? Co ty mówisz? Zdziwił się czerwony dinozaur. Plotek nie miał już ochoty tłumaczyć nowemu i tak by nie zrozumiał. Zresztą on sam dopiero przed chwilą zrozumiał to, że mrówka Ola i zając Anatol mieli z nim więcej wspólnych spraw niż ten nowy, wyglądający jak przemalowany na czerwono Plotek. Słuchaj, czerwony, wracam do mojego domku. Nie martw się, idzie tu jakaś pani i dziewczynka. Czegoś szukają, pewno ciebie. Wieczorem będziesz miał te swoje ważne... Plotek zachichotał. <laughs> Puchate dywany i wannę z pianą. Jak Plotek nie chciał, super śrubki. O tym, że sroki lubią błyszczące przedmioty, wiedzieli wszyscy mieszkańcy parku i że co roku organizują konkurs na najpiękniejszą błyskotkę. Dwa razy z rzędu wygrała Justyna. Pierwszy raz za wielki kawałek srebrzystej folii, drugi raz za różowo-złoty guzik.
Jest śliczny! Westchnęła z podziwem Ola i delikatnie dotknęła guzika. Wygląda jak kawałek truskawki. Kiedy kolejny konkurs? Ola i Plotek przyszli w odwiedziny do sroki. Mrówka bez problemu dotarła na miejsce. Plotek trzykrotnie spadł z drzewa, zanim udało mu się wspiąć za nim. Po nim. Teraz skulony siedział w gnieździe, chrupiąc ciastka, popijając herbatę z sokiem malinowym i martwiąc się trochę tym, jak toż będzie wyglądała jego droga powrotna w dół.
Za 3 dni,
skrzeknęła Justyna.
Coś mi się wydaje, że znowu zdobędę główną nagrodę. Tydzień temu znalazłam najpiękniejszą rzecz w całym swoim życiu.
Kolejny guzik? Spytał Plotek. Jakoś nie mógł zrozumieć zachwytu Justyny i Oli nad tymi błyszczącymi, niepotrzebnymi przedmiotami. Gdyby chociaż znalazł jakieś kółko, sprężynkę czy śrubkę. Takie rzeczy zawsze się przydają.
Tym razem to jest takie coś, jakby koralik,
szepnęła sroka.
Tylko trochę większy. Ale teraz wam nie pokażę. Rozumiecie, do dnia konkursu to tajemnica.
Oczywiście, że rozumiemy, pisnęła Ola. My już wszyscy pójdziemy. Anatol czeka. Dodała, zawzięcie mrugając na dinozaura. Już nigdy więcej nie pójdę do Justyny. Cały tył mnie boli. I jęknął Plotek chwilę później. Stał pod drzewem, masował sobie ogon, podczas gdy Ola grzebała patykiem w pobliskiej stercie liści. Czego tam szukasz? Jej, przecież Anatol nas czeka. Szczególnie po tym, jak rozbiliśmy jego ulubiony kubek. Oj, czeka, czeka, tak tylko mówił, sapnęła Ola. Pomóż mi, co? Odsuń tę gałąź, o tę drugą też. Czego szukasz? Spytał ponownie Plotek. Ale tym razem bardzo głośno i bardzo niecierpliwie. Ogon bolał go nadal, a Ola zachowywała się całkiem niezrozumiale. Chcę znaleźć własną błyskotkę, pisnęła mrówka. A ty nie? Na pewno nie, mruknął Plotek. Ale chętnie poszukam jakiejś praktycznej śruby albo nakrętki. Chyba żartujesz! Ola była oburzona.
Papierki, śmieci, zapałki, kapsel, korek, szary guzik, wyliczała, kręcąc się pod ławką. Nic ładnego, nic błyszczącego. Skrzywiła się. Stara guma do żucia. Idę na karuzelę. Plotek ziewnął znudzony, znowu pomasował sobie ogon i naraz pod jednym z papierków coś mu błysnęło. Pobiegł w tamtą stronę. Kawałek błękitnego szkiełka. Przyłożył szkiełko do oka. O, idzie niebieska Ola, coś niesie. Może się wymienisz, co? Pisnęła mrówka. Dam ci super, super śrubkę. Na pewno ci się do czegoś przyda.
To szkiełko to najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem.
Westchnął w zachwycie Plotek.
I już mi się przydaje, a pięknie przez nie widać cały błękitny świat. O, niebieski Anatol macha do nas.
Ja pewnie pamiętacie, że tutaj ta druga historia dotyczyła konkursu. Ja Wam przypominam o naszym przedszkolnym supełkowym konkursie związanym z regionami naszego pięknego kraju, jakim jest Polska. Jest to zabawa plastyczna i mam nadzieję, że przygotujecie jakieś swoje prace na ten konkurs, żebyśmy mogli podziwiać, co wy pięknego potraficie stworzyć. A tymczasem do zobaczenia do jutra.